Benz, Benz. Ogólnie tak będę się witał z wami. Yy, na czym tam skończyłem? A, już wiem. Po prostu wierzycie trolli, hejterów, coś tam z wykopu, tego typu. Wierzycie w to wszystko, które w życiu nie było. Ale dajecie się wkręcać. To właśnie to, że dajecie się tak wkręcać o byle co, jak się wkręciliście, jak zhakować płytę główną. To właśnie to. Tak się daliście nabrać. Ogólnie pokażcie to, to, że nas lubicie, jesteście fanami, inne rzeczy, już nie będę mówił co. Jak macie jakieś pytania czy coś tego, tego nie głupie, bo na głupie to blokuję tą osobę, bo po co mam pisać z jakimś debilem, który o niczym nie wie. sześć lat na YouTubie. O, to, to sporo lat ogólnie. To, że wystąpiłem tam, uwolniałem pod koniec odcinku, to nie znaczy, że jestem jakimś frajerem. Kto pisze finem, ten jest z wykopu. Benz. No właśnie, to jest właśnie właśnie myślenie tego typu, że wszystko chcecie, a my z tego nic nie mamy. Nasz wkład roboty chuj z tego wychodzi, bo wy jako widzowie, ludzie nie umiecie docenić do tego. I to jest właśnie problem. Ogólnie ciężko mi to powiedzieć w sprawie Gdańsku. No mam rodzinę, ciężko mi jest to ogarnąć.
Pytacie się, gdzie jest baby, czyli baby. Yy, nie mam zamiaru tu, tu pokazywać to wszystko, bo jako wy, jako ludzie, nie, niektórzy będą przerabiać inne rzeczy. Dziecko to jest skarb. Pozdrowie, pozdrowie, około czternastej będę pozdrowił wszystko. No muszę ogarnąć, no wiadomo. Tylko tak mówię. Nie szanujecie naszej pracy, która była wkładane. A nie ważne, jakie lubię piwo. To jest moja prywatna sprawa. Ogólnie byłem tam, yy, w Łomży byłem na chwilę tego, ale to kilka lat temu byłem tam. Akurat. Nie mam czasu co i jak. Ogólnie tutaj, nie wiem, jakiś gościu pitoli. No ogólnie mogę pozdrowić. Igor Kosobucki. Pozdrawiam cię.
No wiem, no coś tam słyszałem, że ponoć B G C robi streamy, ale i dwa, dwa, on się spalił. Lekko, ale ja się nie wtrącam. Z tego powodu, że jak się ktoś pyta, że nie ma obrazu, no bo zadaję sobie sprawę, nieważne, nie będę wszystko pokazywał, dlatego nic nie pokazuję. Co was obchodzi? Od tego zacząć. W tym, w czym was wkręciłem. Tutaj do Mateusza Przybytańskiego. Czym was wkręciłem? Nie pyta się, ile mam lat. Mam swoje lata. Od tego zacząć. A dwa. Co mam powiedzieć właśnie? Wybije mnie z rytmu, ale zaraz mi się przypomni. A dwa. Każdy powinien wiedzieć. To jest to. No jakiś tam Bogdan Bogdan tego, czy mam yy, kontakt z jakimś Pawłem To był jakiś troll, który trollował mnie ileś lat temu. Mam to cztery litery. Po pierwsze, co mnie to obchodzi? Żyję swoim życiem. Światem, jak się mówi. Mam rodzinę, mam dom, mam rodzinę, pracuję. Co mnie to interesuje? Jak was interesuje to, to powinniście do tego Pawła Wojczaka się odezwać, a nie do mnie. Więc. No, dzięki, dzięki tego typu po prostu ja cholernie się zmieniłem. Cholernie się, ja wam powiedzieć, zmieniłem się po prostu. Ja mam was dać. Po prostu ja też swoje mam. No, coś wam powiem. Zmieniłem się jak cholera. I tego już nie zmienię. No to właśnie, no. Dobra, no kończmy tą rozmowę, bo ja muszę też ogarnąć swoje tematy, swoje zdania, swoje wszystkiego. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, Benz.